Hejka kochani, z tej okazji, że dawno nie grałam w Toca Boca, to dzisiaj będziemy je czyścić, e, tak odświeżać tak jakby. E, I bo ja wam na początku pokażę, jak wyglądały moje wcześniejsze domki i moje wcześniejsze postacie, a potem zrobimy nowe. Więc widzę, że mam bezpłatny prezent, więc idziemy go odebrać. Nie tu! I gdzie ja po... Ja nie chcę do sk- nie chciałam do sklepu, widzowie, tylko ja chciałam, ja chciałam włączyć, ja nie chciałam do sklepu. Tutaj bezpłatny prezent. Jedziemy odebrać bezpłatny prezent, bo troszkę się u mnie pozmieniało. O, bezpłatny prezent jest. Okej. Okay. Trochę się u mnie pozmieniało. Jak wtedy nagrywałam ten jeden filmik z Toca Boca, to dzisiaj będziemy właśnie oczyszczać Toca Boca, bo trochę mi się tego nazbierało. No, halo, ładuj się. O, jest. Moje postacie wyglądają, teraz wyglądają tak. To jestem ja, to jest moja koleżanka i to jest moja koleżanka. To są moje dwie przyjaciółki. Ja na razie je odstawiam, to jestem ja. E, więc klikam na prezenty, ile ich jest. Tu jeszcze coś jest u góry. Co to jest? O, mamy trzy prezenty aż. I co tutaj jest? Zgasiłam światło niechcący. Dobra, trzy prezenty. Dobra, ten telefon odkładam, on mi nie jest potrzebny. Pierwszy prezent to jest złoty. O, jedna łapeczka w górę to jest jeden prezent więcej. Ciekawe, ile będzie łapeczek. Więc otwieramy pierwszy, złoty. <gasps> Co to jakaś świ- Co to jest? Jakaś świąteczna... To jest chyba jakaś kibicerska czapka, nie wiem, co to jest za zestaw. Dobra, teraz niebieski. Co to? Tą walizkę ostatnio miałam chyba, ale to chyba nie było na moim koncie. Dobra, a to? Portfel, jaki słodziak! Jaki słodki, nawet karta. Dobra, to to zabieramy. I teraz wam pokazuję, jak wyglądają moje domki. Otóż mam takie domki. Ta po prawej to jest kawiarenka. Ten domek po lewej to jest taki domek. Ten, co wy macie, bo to jest za darmo. I jeszcze tu miałam, o, jeszcze mam zimową dolinę, w której mam chatkę i dentystę. Zapamiętajcie sobie to. Jeszcze mam dom strachów i tą kawiarenkę, którą mają. Mam jeszcze właśnie te, y, mam basen i sceny. I jeszcze to, to było chyba za darmo. I jeszcze mam galerię, różne rzeczy mam, bo też niektóre ostatnio dodawali za darmo, więc teraz jedziemy do naszych domków. Może ja chyba pójdę Tutaj, bo to ch- chyba nie mam tutaj żadnych rzeczy, bo ostatnio jak w to grałam, to byłam chyba w tamtym domku tylko. Tutaj jest jeden domek, który ja robiłam, on jest bardzo stary, tu nic nie ma. Więc teraz idziemy do kawiarenki. E, Okej, tutaj. Trochę to potrwa. E, do kawiarenki tam właśnie mieszkam z tymi... O, na to nie wnikajcie. Bo ostatnio tu była rozprawa. Tu właśnie mieszkam z moimi przyjaciółkami. Tu jest trochę halloweenowo jeszcze, bo nie posprzątałam. Tu właśnie mieszkam z, razem z moimi przyjaciółkami, więc na razie to się tak prezentuje. A tutaj u góry, w górnym prawym rogu mamy jakiś kwadrat, trójkąt i kółko. Klikam w niego. Jakieś nowe. Jest krzesło, można dekorować, ok. A tu, a postać? I co się stało? I co się stało? Chyba do edytoru postaci mi. Tak, zabrał mnie do edytoru postaci. Więc ja sobie teraz sprawdzam, bo tu mi pokazuje, że coś jest nowego. Co to jest? No? <gasps> Jest halloweenowe dodatki są! I czemu ja tego wcześniej nie sprawdzałam? Dobra, to teraz wychodzimy tak jakby z Toca Boca. I, i idziemy na stronę główną, czyli na te pierwsze, jak się wchodzi do Toca Boca. To jest teraz już Toca World, więc no. Dobra. Przepraszam was, że właśnie tak długo nie nagrywałam, ale szkoła i inne rzeczy, rok szkolny. O, jesteśmy na początku. I teraz klikam tutaj na te pomarańczowy ten odświeżacz. Wszystkie post... Zresetuj swój świat. Wszystkie postacie i przedmioty powrócą tam, gdzie były podczas pierwszego otwarcia Toca Life World. I resetujemy. Jest zresetowane, więc teraz idziemy do kliknięcia. Wchodzimy do Toca Boca i on będzie całkiem nowy, on mi się będzie odświeżał. Więc patrzcie. I czemu ja to mam? Co? Ja powinnam tego nie mieć. I co się stało? Czy ja muszę skasować Toca Boca? Żeby tego nie mieć? Ja myślałam, że mi się to na nowo odbuduje. To czekajcie chwilę. Niestety musiałam odinstalować Toca Boca i nie wiem, co się tam stało, ale chyba zrobiło mi się tylko reset postaci, bo nie odbudowało mi się wszystko i było w budynkach wszystko na miejscu, więc teraz yy, mi się odinstalowało. Zaraz się widzimy. Ja odinstalowałam Toca Boca i powinno mi się wszystko zresetować. O, jest. Nawet y, nie ma tutaj jeszcze zakupu, więc yy, czy ja to muszę od nowa kupić? Nie wiem. Bo jak kiedyś odinstalowałam, to wszystko mi się budowało.
Czy ty, tym razem tak będzie też? Uwaga, uwaga. Tak, więc teraz ja nic nie robię, bo to się tak samo robi, więc ja nic nie robię. Ja tylko patrzę sobie na ekran. Nic nie robię. Nic. To mi samo jedzie. Teraz tutaj będzie zimowa chyba kraina. Tak. A nie, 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 nie. Tu jeszcze basen powinien być. Tak jest. Wszystko jest. Okej, i teraz idziemy na... Tutaj jest zimowa... Nie, gdzie jest zimowa kraina? Bo ja już nie wiem. Wszystko mi się odbudowało, odbudowało na nowo. Więc teraz jedziemy. I co tu śnieg nawet już pada, więc tu jest zimowa kraina. Ja będę w czas właśnie taki świąteczny, zimowy już nagrywać w tej zimowej krainie. Jeśli wbijecie dużo łapek do góry, to będę wam nagrywała tylko w zimowej krainie, bo tam też jest taka chatka. Tam mogę zrobić rodzinkę. Idziemy do oczywiście pierwszego budynku, ale ja nie chcę. Ja chcę na edytor awatarów od razu iść. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, chcę wrócić. Chcę wrócić. Nie, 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 nie. My idziemy sobie na edytor awatarów, bo ja chcę stworzyć swoją własną postać. Ej, gdzie jest moja własna postać? O, idziemy. I tworzymy własną postać. Dobra, zrobiła mi się taka, więc skóry ja takiej nie mam, ja mam jasną skórę, taką może być. Włosy, jestem dziewczynką, ja mam, no, powiedzmy, że ja mam takie włosy, bo ja mam krótkie, ale blond. Więc ja bym sobie dała takie, skóra jest ok, teraz brwi. Brwi, ale mi chodziło o kolor. Kolor, no ja mam bardziej takie, no. No takie mogą w sumie być, ja mam takie bardziej jaśniejsze, ale nie chcę bardziej. <laughs> Co, co tu zrobiłam w ogóle, nie wiem. Ja mam bardziej takie jaśniejsze. O, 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 teraz nos, bo ja nie chcę mieć oczywiście e, różowego, znaczy niebieskiego nosa, o. E, pieków ja nie mam, ja mam tylko takie dwa. Jeszcze ubranko, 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 jak sobie <gasps> będę Wednesday. <laughs> Nie no, żartuję. Ja sobie, ja się ubiorę może tak, bo ja dzisiaj jedę na imprezkę i ja mam taką sukienkę. Nie no, ja mam... Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Czy ja w ogóle jestem w dobrym wzroście? Tak. A co, co, co się stało, że ja jestem taka mała? Nie wiem. Kompletnie. Ja nie noszę okularów, a ja chcę jakieś takie dodatki. Może to... Nie, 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 nie. Maska, okulary, okulary. Ja nie noszę okul... okularów. To... Co to jest w ogóle? O matko.
Dobra, mi wszyscy piszą tu, więc... O matko, patrz, patrzcie, jakbym ja mogła się w ogóle przebrać na Halloween. Mega. Ja nie chcę tego, ja nie chcę tego, ja nie chcę. Jak to zdjąć w ogóle? Aha, dobra. Więc ja się ubieram w takie coś i teraz y, tworzę moją drugą postać, czyli może to będzie nie, moja przyjaciółka, może to będzie, ona ma... O, na takiej podstawie ją zrobię. Ona jest mm, taka. Ona nie ma takiej skóry, ona ma taką jak ja. Tak, o, oczy ma ogólnie dziewczęce. Co nie? Już chyba się domyślacie, kogo ja robię. Pewnie tak. Brwi ona ma takie. Nie, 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 nie. Ona ma takie. I jeszcze ona ma takie jasne. O, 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 buzia teraz. Ona ma taką. O, ona nie ma piegów, ale możemy jej tak zostawić. Teraz ubranko. Tak w sumie jest ładna, tylko kolor włosów już muszę zmienić. I kolor włosów. Ona ma taki bardziej taki jak ja. I ona ma proste włosy. Takie... Mm, jeśli wiecie, kto to jest, to napiszcie w komentarzu. Pewnie wiecie. Krótkie włosy. O! E, czekajcie, czekajcie, czekajcie. E, tak. Więc ja już będę jechać na tą, właśnie na te urodziny, bo jadę na imprezkę. Więc widzimy się w part dwa. Ja ym, będę robić to jutro może, tą part dwa, więc ja to połączę i by, widzimy się jutro. Pa! Napiszcie w skali od jednego do dziesięciu, czy wam się podobają moje postacie, bo ta, na którą teraz mam skierowaną, to jest Milena. Zaraz będę tworzyć Hanię, bo to oczywiście ja jestem. Tu teraz tworzę moją ulubioną przyjaciółkę, czyli Hanię. Ona ma, z tego co wiem, tu taką skórę. Brwi mogą być, nos nie. Nos, kolor muszę zmienić taki, okej. Oczy, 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 o. Mm. Ona chyba nie ma piegów, z tego co wiem, ale dam jej może tu, ale nie będzie jej widać. I dam takie. Widzicie, ona chyba nie ma piegów. E, więc ją teraz ubieram. A jeszcze włosy, włosy, włosy minęłam. Ona ma inny trochę kolor. Trochę bardziej o. Ona ma Albo bym jej dała takie, albo bym jej dała takie. Więc jej zostawiam chyba takie nawet, bo takie nie, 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 nie. Tak wyglądają postacie na efekcie końcowym. Teraz jedziemy do ozdabiania domu, czyli o, na przykład sobie postawię ten i y, co każdą uliczkę będę mieć nowy dom. Tutaj będę miała taki zwykły. Tutaj będę miała tą y, o, kawiarenkę, o tak. I y, jeszcze tutaj postawię ten nowy, o ten właśnie. Więc zaczynamy od tego darmowego. O, dobra, zaczynamy, no halo, o. Zaczynamy, czekajcie chwilę. Muszę sobie sobie, o tak. Mm. Co się stało? Lok, czyli mam nowe dodatki, okej, super. Mam jeszcze nowe coś? Super, okej, jeszcze coś mam? Tu mam te nowe, co kupowałam wcześniej, dobrze. Ja właśnie mam te dodatki, co kupowałam. Yy, niestety nie mam, nie mam z tego filmiku, nie nagrywałam, yy, bo wtedy nie miałam yy, kanału, więc nie nagrywałam. Ale mogę z nich skorzystać i mieć taką piękną szafę. Tu będzie moja garderoba, o, zaklepana. Tu będę mieszkać ja, a tam będą mieszkać dziewczynki. Więc o, tutaj dam sobie jeszcze jedną półeczkę. O tak, tutaj jeszcze sobie dam zasłonkę, ja to wszystko pamiętam. Tutaj dam zasłonkę. Yy... Tak, może być. Teraz półeczka, półeczka. Hmm. Jak by tu dać? Nie wiem. Dywanik jeszcze muszę dać, co nie? Dywanik obowiązkowo. Ten, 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 ten. To jest moja garderoba i musi mieć. Eee, I teraz to może być do tego i to może być do tego, bo ja lubię fioletowy, więc to będzie mieć takie. Mm, jakieś drzewko może postawię. Nie tu, tutaj, tutaj, tutaj. O, jakieś takie drzewko fajne. Trochę zasłania. No ale może być. I jak to się prezentuje? Bardzo fajnie. To jest moja garderoba. Tutaj będzie łazienka, kuchnia, no z salonem. Oczywiście tutaj jest kuchnia z salonem, tutaj będzie mój pokój. Więc tutaj jest mój pokój.
O, tutaj będzie, o, ja będę mieć takie łóżeczko. Albo w sumie dam, no może być w sumie, bo ja tam będę tylko spała, więc tutaj dam serduszko oczywiście. Obraz, obraz sobie dam taki, nie taki trochę duży jest, do łazienki dam. Więc dam sobie może ten i dam sobie oczywiście szafeczkę. Dam sobie to. W pokoju będę mieć toaletkę zamiast w łazience, bo się nie zmieści. E, co tu jeszcze mogę dać? Szafkę jeszcze mogę taką dać, która będzie tu mniej więcej, albo czekajcie. Chyba ta toaletka bardziej będzie tu, albo w łazience może, bo ona tu nie pasuje, w łazience będzie. Tu. O. Nie, ona będzie gdzieś tutaj musi być, tu, o. O, ładnie. No, nie, po, nie powiecie, że nie, no. Ładnie, co nie? Tutaj dam sobie to. Mm, mm, pomogę jeszcze. Ja o tym zapomniałam całkiem, całkiem, całkiem. O tym zapomniałam całkiem. To jeszcze do garderoby mogę dać. Halo, halo, ja chcę przesunąć się. A, dobra, dobra, dobra. To jeszcze do garderoby muszę dać. Patrzcie, jak to się fajnie prezentuje. Tu tak zasłonię, przebiorę się i git. Okej. To jest mój pokój, taki skromniutki. Teraz robimy łazienkę. Mm, łazienka, łazienka. O. Wannę oczywiście będę mieć. Wanna będzie tu. Teraz e, toaleta trzeba dać takiego. Tutaj chyba będzie. Tak jakoś, o. A e, toaletka będzie, znaczy, mm, no, wiecie sami, co to będzie tutaj. Umywalka będzie tu. O, takie lustro, takie lustro jest przepiękne. Nie! Ale ja nie, nie mogę go dać, więc dam takie zwyczajne. No i tak się prezentuje moja łazienka. Chyba ładna, co nie? Więc ja sobie daję może takie, nie, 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 sta- stapet będę sobie dwa. To jest prześliczne, więc sobie to dam. Albo to może? Tak, to jest ładne, więc sobie to dam. Teraz jakieś kafelki. Te mogą być. Teraz robimy kuchnię. I pokażę Wam efekt końcowy. Tak się prezentuje moje mieszkanko. Tutaj mam mm, przebieralnię, tak jakby taką garderobę. W part dwa będę wszystko dekorowała i przynosiła, czyli do garderoby będę dawała ubrania. Do kuchni mam już wszystkie akcesoria, tylko mi sztućców brakuje, więc będziemy tutaj dawali sztućce. Już jedzenie mam zrobione. Do pokoju będziemy z poczty przynosili różne ciekawe rzeczy, a do łazienki oczywiście E, szczoteczki do zębów, szczoteczki bielizny i takie tam. Takie łazienkowe rzeczy, czyli ręczniki i takie tam. Więc to będzie w part dwa, a ja już się muszę z wami żegnać. Pa, do jutra!